Siemaneczko ludziska, witam was w kolejnym odcinku z Fallouta. Eee, czuję się mega podekscytowany, bo już kontynuujemy grę. Także klikam kontynuuj. E, tak, tak, łazienka, ostatni zapis. Poziom pierwszy, jesteśmy jeszcze nikim, ale tak w ostatnim odcinku był tylko kreator postaci. W tym myślę, że już, że już się zacznie jakaś rozgrywka. Wiecie, jak to jest na początku, kilka cutscenek, dużo gadania. E, włączyłem napisy dialogowe dla tych, który, którzy nie rozumieją po angielsku. Teraz powinny się pokazywać, bo niestety nie ma, nie ma wersji w języku polskim. Znaczy dla mnie akurat na plus. Wydaje mi się, że wersja angielska jest bardziej klimatyczna. O, widzicie? Mm, nawet, nawet są napisy z telewizora w tym momencie. No dobra, otwieramy, idziemy.
Hey, hon?
I'll be there in a minute. Go ahead.
A gdzie mam iść? Mój dzieciak?
How are the two most important men in my life doing? Spin the mobile a bit. He loves that.
Uhu. So sweet.
Hey, how's my little guy? Much better now, huh? Listen, after breakfast, I was thinking we could head to the park for a bit. Weather should hold up.
Hmm. Dobra, świetny po...
Yeah, sounds like fun.
Codsworth, what's wrong?
Oho.
Followed by, yes, followed by flashes, blinding flashes, sounds of explosions. We're uh, trying to get confirmation.
What?
We seem to have lost contact with our affiliate stations.
What did he say?
We do, we do have, we do have coming in.
Oh no.
That's, um, confirmed reports, I repeat, confirmed reports of nuclear detonations in New York and Pennsylvania. My God.
O.
Oh my God.
We, we need to get to the vault. Now!
I've got Sean. Let's go.
Residents of Sanctuary Hills, if you are registered, evacuate to Vault one eleven immediately.
Nieźle, nieźle. Jak tam żonka?
Hey.
Biegniemy.
Wow, wow, wow.
If you're in the program, you'll get in.
That's absurd! I am Vault-Tec.
Not on the list. You don't get in.
I'm going in. You can't stop me. Oh, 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 oh.
We need to get in. We're on the list.
Infant, adult male, adult female. Okay, go ahead.
Thank you.
Good luck, ma'am.
You two, follow me. Come on.
God help us all.
What's gonna happen to all those people outside the gate?
We're doing everything we can. Now keep moving.
Kurde, nieźle.
Step on the platform, in the center.
Okej.
Almost there. We're gonna be okay. I love you. Both of you.
We love you too. Oh my God!
Wow.
Hold on!
Oh God. Oh God. Oh God!
No nieźle. Zaczęło się. Zaczęła się rozgrywka, zaczęła się gra, yeah.
We did it. We made it. We're okay.
Everyone please step off the elevator and proceed up the stairs in an orderly fashion.
No need to worry, folks. We'll get everyone situated in your new home. Vault one eleven. A better future underground.
So we just...
Yes, up the stairs.
I can't believe it. If we left a minute later.
No, no. Don't get caught up thinking about that.
We'd all be...
You're safe now. Everyone, just head up these stairs and through the door there.
Is here for you. All new residents, Please proceed in an orderly fashion.
This way. This way, please.
Male.
Welcome home.
No. No go, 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 ludzie.
Male.
Step over to the table, take a suit.
Female and high. Okay.
Welcome.
Here you are.
Pick up a suit right over there.
Head down the hall there.
Good.
Right over there, please. Just step over to the table. Over there. Take a suit.
Hmm, dostanę taki wypasiony kombinezonik.
You'll need your suits before we can take you further.
Thanks. What now?
Just follow the doctor here. He'll show you where to go.
All right, you three. Follow me.
No to follow you, to follow you. Go.
This is our new home.
Oh, you're gonna love it here. This is one of our most advanced facilities. Not that the others aren't great, mind you. It's gone. Our home. Everything we had.
Sir?
My mother and father down in D C.
How, how long do you think we'll be down here?
Oh, God.
Along.
I know this.
<laughs> Oh, we'll be going over all that in orientation. Just a few medical items we have to get through first.
Don't you think?
The vault suit is designed to be fashionable as well as comfortable.
Prepared for the future, right?
Przecież to wygląda jak komory hibernacyjne. Na pewno nas tam chcą zamrozić.
Just step in here and put your vault suit on.
Shh. It'll be okay. Daddy's right here. See? Hun?
Kapsuła odkażająca. To autentycznie wygląda jak komora hibernacyjna.
The pod will decontaminate and depressurize you before we head deeper in the vault. Just relax.
W głąb krypty? Więc tam jest jeszcze głębiej? Nieźle.
Secure. Occupant vitals normal. Procedure complete. In five, four, three, two, one.
A nie mówiłem? Zahibernowali nas. Podstępne żmije. No ale w sumie w gruncie rzeczy. Po co im było życie teraz na ziemi, jak e, mieli naukowców, zespoły, a trzeba kilka lat odczekać, zanim wyjdzie się na powierzchnię.
Manual override initiated. Cryogenic stasis suspended.
No. Budzimy się.
This is the one. Here.
Open it.
Is it over? Are we okay?
Almost. Everything's gonna be fine.
Come here. Come here. No, no, I've got him.
Let the boy go. I'm only gonna tell you once.
O kurde.
I'm not giving you Sean!
O fuck.
God damn it. Get the kid out of here. Let's go.
At least we still have the backup.
Cryogenic sequence reinitialized.
Zabili mi żonę. A to mędy. No nie, żeby żonę mi zabić. To już jest poniżej pasa. Grubo poniżej pasa. O. Ja się obudziłem.
Cryogenic array. Vault residents must vacate immediately.
Ej, masakra patrzeć na śmierć swojej żony. Oczywiście zapis. To jest podstawa.
Come on! There has to be a release! Come on, come on, come on! Oh, God!
O nie.
I'll find who did this, and I'll get Sean back. I promise.
Ciekawe, ile lat przespaliśmy. Tam jest gdzieś nasz cel. No to idziemy.
Critical failure in cryogenic
Sorry, was coś mnie dusi. Co tu mamy?
Malfunction in emergency exit door
Oczywiście. Mm, R, weź wszystko.
override. Please contact your Vault-Tec maintenance representative for service.
Na razie zbieramy wszystko. Mhm, te nie działają, to też te. Co my tu mamy? Jakieś reaktory zasilające prawdopodobnie. Idziemy sobie. Wow. O, tam już jakieś zmutowane chrabąszcze. Pewnie moi, moi pierwsi wrogowie. Oczywiście ja chcę wszystko przeszukać wcześniej. To, że komputer krypty, szafka na akta. Dobra, bierzemy. Aha, bo to zawsze wydaje mi się, że coś tam jest, a
Vault residents must vacate immediately.
Steampack. Pewnie, że bierzemy. Kubek też weźmiemy. Terminal bezpieczeństwa. Użyjemy. Nie wiem, jak tam bateria w kamerce, żeby mi się nie wyładowała.
Wow. Czyli tak naprawdę nie byliśmy tutaj po to, żeby nas ochronić. Koniec kryzysu i ewakuacja. Nieźle, po prostu oni sobie wszyscy poszli i zostawili nas tutaj o tego. Okej. Eee, logi ochrony poczytamy. Mm, ostatni wpis. Czyli bunt. Nieźle. Jak zwykle klimat jest.
Critical cryogenic array. All vault residents must vacate.
A mnie tutaj zostawili, zostałem sam. Wydymali mnie lekko. No ale zawsze zastanawiałem się, jak to Bethesda rozwiąże, jak, jak powie nam, że... Ciekawe, gdzie, gdzie mogę wejść w, w ekwipunek. Cyk, cyk, cyk. Jakiś ekwipunek. Kamerę pewnie. Gdzie zmieniłem kamerę? V jednak wolę, wolę ten widok. Dobra. Od drzwi do drzwi. Rozglądamy się, czy nie ma czegoś do skrojenia. Mam nadzieję, że te robale nie są agresywne. Czyli jednak są. Ej, ja chcę ekwipunek swój. Czekaj, zaraz sprawdzimy. Pomoc. Um, nie, nie taka pomoc. Sterowanie. Piboid na tabie, to standard.
Czyli Piboja, ale nie mamy jeszcze Piboja, więc tak jakbyśmy w ogóle nie mieli dostępu. Mięso.
Giant roaches? What the hell?
Zmutowały. Standardowo przeszukujemy, czy cokolwiek jest do wzięcia. Kubków już mamy dość. Butelkę po piwie nie będziemy brać. Tak, oczywiście. Ciekawe jak długo. Ciekawe, czy tu będzie coś innego, czy dalej to samo. Hmm, nic takiego. <laughs> O proszę. Jak Donkey Kong. Nie no, nie będziemy teraz grali w Donkey Konga, ale mega epickie <laughs> i mówię wam. Dobra, nie używam słowa epickie, zarąbiste. Dobra, ale nie gramy w to, nie chcę, nie chcę mi się teraz. Jest. Eee, memo nadzorcy. Dobra, nic, nic ciekawego. Lodówka pusta. Aha, no tak być. Jeszcze muszę, wiecie, jeszcze muszę się wd- wdrożyć w, w ten, w, w grę, w sterowanie i tak dalej. Toster. Bierzemy wszystko. Ponoć złomiarstwo w tej części jest najlepsze. Jak najwięcej złomu, żeby jak najwięcej rzeczy stworzyć. Ok, idziemy dalej. Mhm. He, fajnie wygląda obrona. Tam raczej nie powinniśmy wchodzić, bo możemy umrzeć. Szybko i boleśnie. Yeah. Mięso bierzemy, idziemy dalej. Napromieniował mnie menda.
What happened here?
Wow.
Where is everyone?
I to już taki zeszkieletowaciałe troszeczkę. Dobra, tu nie ma nic ciekawego. <clears throat> Po prostu idziemy dalej. Hmm. Dobra.
Ale mnie atakują mędy. Ale na razie to mam potężnych wrogów, gigantyczne karaluchy, nie ma co. O, stępaki. Więcej stępaków, zajebiście. Co to jest?
Is this all that's left?
Kurczę, ale to musiało naprawdę sporo czasu minąć. Przepraszam, podrapię się w nos, bo mnie swędzi. Sporo czasu musiało minąć, skoro, skoro zostały tylko takie szkielety. Oczywiście standardowo przeszukujemy. Wszystko bierzemy. O, kan. Nieźle.
Is anyone alive? Did anyone get out?
Pewnie ktoś wyszedł. Naboje, więcej naboi, więcej pistoletów. Witryna z kirkolmatorem.
Nice. Coming back later for you.
Pewnie jakaś wypasiona broń, ale którą pewnie będę mógł wziąć dopiero w dużo, dużo późniejszym etapie gry. Tu nic nie ma, pusto, pusto. Pusto też pusto. Dużo nabojów, bo będziemy dużo strzelać w najbliższym czasie. Ponieważ troszeczkę mnie przykoksili tymi nabojami. W końcu to jest taki jakby prolog i jednocześnie samouczek, więc będą musieli mnie nauczyć używania różnych systemów.
Terminal only.
Only terminal, czyli tym otwieramy. Poczytamy dziennik. Hmm. Ciekawe, ciekawe. Bunt, o to poczytamy. <clears throat> Dobra, tu już nic ciekawego. Otworzymy tunel.
Aha, otwieranie tunelu, czyli tunel otw- otworzony. Nie, nie, nie. Nowy zapis. Dobra. Wciągniemy tego gana. No tak celujemy. Dobra, zesrane karaluchy. Dawać mięso. Szkoda trochę kul na takie gówno, no ale gra to chyba przewidziała. Przydałoby się jakaś broń biała. Śmieć, jakiś klucz, cokolwiek. Rozwalony. Dobra. Nagrywa się, jeszcze baterii trochę jest. Co tutaj nas czeka? Idziemy cały czas do przodu. Unikaj jasnego światła używając ataków wręcz. Trzymaj broń palną. Wciśnij L, Alt, lewy Alt, aby wykonać atak wręcz. A, w ten sposób. Nieźle. Mhm, masę trupów i tak dalej. Jeszcze sobie sprawdzę pomieszczenie pod kątem tego gówna. P-Boy, w końcu go mam. Tak jest. Nieodłączny element gry w Fallouta, czyli posiadanie P-Boya. Gdyby nie było stać na edycję kolekcjonerską, to teraz też bym miał takiego kozackiego P-Boya z telefonem. Swoją drogą jest taka apka na telefon właśnie z P-Boyem naszym. Ściągnę ją sobie, ale w późniejszym, w późniejszym etapie gry, jak już będę <clears throat> wymiatał, że tak powiem. No i proszę, jest. A D, aby zmieniać sekcję. A można też na tym, nie? Tab, żeby go zamknąć, tab, żeby otworzyć. Ok, nieźle. Zapisik. Mamy P-Boya, to musimy się nim trochę pobawić. Ubiór, e, kombinezon krypty i obrączka ślubna. Kozacko. Wspomagacze, mięso, czegoś tam. Użyjemy.
Kurde, ale dostałem radiacji. To nie, nie będę tego gówna jadł. No i mamy mapę. Na mapie też jeszcze nic nie mamy. Aha, cały czas na escape, a to na tabie. Zawsze było na tabie, przecież Benek. Dobra, tu nic nie ma. To nie są szafki, aha. Dobra. O. Ale co się stało, że oni wszyscy zginęli?
Vault door cycling sequence initiated. Please stand back.
Ole. Ale drzwi do krypty są kozackie. Poprzyglądamy się, jak otwiera, bo wygląda to miażdżąco. No nieźle, nieźle. Daje radę, daje radę. Muzyczka klimatyczna jak zawsze. Nieźle, nieźle. Czyli krypta otworzona. Tam w stronę światła możemy cisnąć. Czekajcie jeszcze. Zapiszemy sobie i poobczajamy troszeczkę tutaj. Aha, to są te drzwi tutaj.
Everyone's dead.
Wszyscy martwi, no niestety. Naboje. Co tu mamy jeszcze? Naboje. Dobrze, że jeszcze tak sobie nie wyszedłem pochopnie szybko. Pewnie jakaś skażona radiacją woda. No wygląda to nieciekawie, nie? Dobra, robimy zapis. No i wychodzimy. Nieźle. Wow, po prostu wow, ludzie. Nie wiem jak wy, ale ja już czuję ten klimat post-apo. No a jest kozacko, jest kozacko. Drzwi się przed nami otwierają, szybki zapis, znaczy nie jest taki szybki. I wchodzimy. Eee, mogę jeszcze pozmieniać jakieś tam rzeczy, ale już nie będę tego zmieniał. Opuszczę kryptę i zacznie się prawdziwa gra.
Enjoy your return to the surface, and thank you for choosing Vault-Tec.
Nieźle. Tak, nie ma za co. O, już trochę wbiłem level na tych y, przerośniętych. O, tutaj mamy napis. Fajny, fajny ten. Fajne rzeczy tutaj wypisują. Ha! Czyli wszystkie krypty to są eksperymenty społeczne.
Oho. Jest i światło dzienne. I totalny klimat post-apo. Wow. Mgła wszędzie, słońce. Czuję się jak w Krakowie na weekendzie. Też była taka mgła wszędzie. Dobra. Wyszliśmy z krypty, także pora zakończyć odcinek. Odcinek będzie się nazywał Wyjście z krypty. <laughs> Haha. Nie, mega ludzie, jestem taki podekscytowany, że pewnie, że od razu będę grał dalej, ale tutaj zakończę ten odcinek, bo po prostu tak fabularnie wychodzi, żeby fajnie było go tutaj zakończyć. No i zapraszam na następne, bo będzie się działo. Teraz to już jest czysta zabawa, czysta gra. Także dzięki wielkie za ten odcinek i zapraszam do następnego. Peace out, ludziska.